Przez ostatnie 2 lata byłem testowany przez większość służb mundurowych w Polsce i teraz w końcu przyszedł czas, żeby role się odwróciły. Po mojej lewej drużyna policji, po mojej prawej drużyna Straży Granicznej. Wiecie, co to oznacza. Zarówno pracę w policji, jak i w Straży Granicznej przybliżyłem Wam we wcześniejszych materiałach. Jeżeli je oglądaliście, to wiecie, że w każdej jednostce, którą odwiedziliśmy, spotkaliśmy się z wybitnym duchem sportowej rywalizacji. Każda jednostka chciała pokazać, że jest najlepsza, a więc pomyślałem, że warto dać im możliwość sprawdzenia, jak jest naprawdę. Panowie zmierzą się ze sobą w 5-osobowych drużynach, w 5 konkurencjach. Do każdej konkurencji trzeba będzie wybrać jednego reprezentanta. Punktacja jest zero-jedynkowa, co oznacza, że w sumie można zdobyć 5 punktów. Decyzja o wyborze zawodnika jest znacząca, ponieważ każdy może wystartować tylko jeden raz. Na koniec dobrałem konkurencję bonusową, w której zawodnicy z przeciwnych drużyn będą musieli dobrać się parami. Pamiętaj, że subskrybując kanał wspierasz jego rozwój. Jeśli zobaczę 50 tysięcy polubień pod tym filmem, to od razu zabieram się do planowania kolejnego zestawienia. Piszcie w komentarzu, jakie macie propozycje. A więc, moi drodzy, zadanie pierwsze będzie to test do policji, a dokładnie 3 wybrane ćwiczenia. Ale zanim powiem więcej, przywitajmy całą ekipę. Zapraszam drużynę Straży Granicznej. Siemano. Witam. Cześć, ale byczki. O, najwyższy. Wyższy ode mnie. Słuchajcie, dobrze to wygląda. Zapraszamy drużynę policji. O kurde. Witam. Cześć, cześć, cześć. O Jezu. <laughs> Na pewno każdy z Was znajdzie tutaj swojego przeciwnika, ponieważ robimy konkurencje indywidualne, w której będziemy parować naszych zawodników 1 kontra 1 i na końcu zrobimy jeszcze konkurencję grupową. 6 konkurencji. Zaczynamy. Nagrywamy w znanym Wam już warszawskim oddziale prewencji policji, dlatego zaczynamy od konkurencji typowej dla gospodarzy, czyli elementów testu sprawnościowego do policji. Testy do obydwu formacji zawierają w sobie wiele różnych ćwiczeń. Dlatego, żeby nie przedłużać, wybierzemy sobie po 3 najciekawsze, w tym przypadku bieg po kopercie, rzut piłką lekarską oraz brzuszki. Osoba, która zwycięży w większości konkurencji, wygrywa pierwszy punkt dla swojej drużyny. Ponieważ tylko jedna osoba może podejść do zadania, wybieramy reprezentanta i zaczynamy od gości. Proszę bardzo, kogo wybieracie?
Jacek.
Zapraszam, Jacek, dobrze. Paweł, kogo wybieracie wy?
Michała.
Michał.
Siła.
Witamy jeszcze raz.
Cyk, o kurczę, żelazne dłonie, panowie, co to będzie? Nie mogę się doczekać. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o rzut piłką lekarską, rzut oburącz zza głowy piłką ważącą 3 kg, na zaliczeniu trzeba uzyskać wynik 4,5 metra, a w naszym wypadku wygrywa zawodnik, który rzuci piłkę dalej, na co każdy ma dwie próby. Podczas rzutu możemy wspiąć się na palce lub wykonać wyskok, ale nie możemy przekroczyć wyznaczonej linii.
Mam na imię Jacek, w Straży Granicznej służę już od 2 lat i zajmuję się prywatnie crossfitem od 3 lat.
Cześć, mam na imię Michał, mam 36 lat, w policji służę od 16 lat. Oprócz tego też myślę, że jestem dość sprawny, zwinny, szybki i w tych konkurencjach postaram się dobrze pokazać.
Dobra, Jacek, każdy ma dwa podejścia. To jest pierwsze. Dawaj to. Jacek, dawaj. Opa!
Dawaj, Michał.
Aj.
Spalony?
Nie.
Nie, za nisko, jest okej. Wyskocz z nią. W górę, bo wszystko w dół poszło, nie?
Dobra. Widziałem, widziałem.
9,5.
Mocno, dawaj!
Prawdziwa siła techniki się nie boi.
Zwycięzca naszego rzutu piłką lekarską, policja. Nie macie, jeszcze nie macie, jeszcze nie mają punktu, ale wystarczy, że wygrają jeszcze jedną konkurencję i są zwycięzcami, zdobywcami tego pierwszego punktu ważnego. Konkurencja druga. Siad z leżenia na plecach w ciągu 30 sekund. Na egzaminie zaliczenie mamy od 14 powtórzeń, a tutaj ponownie wygrywa ten, kto zrobi więcej. Konkurencja druga. Kto zrobi więcej prawidłowo wykonanych brzuszków w ciągu 30 sekund. Zaczynamy. Dalej już rozpoczęte było. Jacek, lecisz pierwszy. Jacek, gotów?
Gotów.
Start!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
15,
16,
17, 26, dawaj, dawaj, 7, 8, 9, 30, 31, dawaj, dawaj, stop! 32 powtórzenia. Teraz pora na Michała.
Tak, ale
Gotów?
Gotów.
Start! Raz, dwa, trzy, cztery, 17, 18, 19, 9 sekund. 25, 6, 7, 8.
8.
Jest, weszło, bo przedwcześnie zatrzymałem. Jest 28 powtórzeń. Okej. 28, więc ta runda do oddania na konto Straży Granicznej, moi drodzy. Format, który oglądacie, to z pewnością coś, czego nie zobaczycie na co dzień, ale jest jeszcze jedna rzecz, o której sam do niedawna nie śmiałbym myśleć. Mówię tutaj o spotkaniu z Tysonem Furym, mistrzem świata wagi ciężkiej w boksie, a to wszystko za sprawą XTB.
Firma zorganizowała wydarzenie, w którym wzięli udział influencerzy z 10 różnych krajów. W skład polskiej reprezentacji wchodziliśmy ja, Gimper i Pudzian. Podczas eventu musieliśmy wykonać kilka konkurencji, które łączyły ze sobą elementy zadań fizycznych z tymi sprawdzającymi wiedzę z zakresu inwestowania. Jeśli chodzi o samo XTB, jest to nowoczesna platforma inwestycyjna, na której pieniądze pracują dla Ciebie. Chcesz być jednym z właścicieli Apple'a albo Tesli, a może interesuje Cię bardziej branża technologiczna i chcesz inwestować w ten sektor? W XTB możecie inwestować w akcje spółek i ETF-y z całego świata bez prowizji do 100 tysięcy euro miesięcznie. Jest to dobre miejsce dla doświadczonych inwestorów i dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę. Sama aplikacja jest bardzo przyjazna i posiada wiele materiałów edukacyjnych, które pozwolą Wam rozszerzyć wiedzę z zakresu inwestowania. Przy tym wszystkim pamiętajcie, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Jeśli interesuje Was temat inwestowania, to polecam zapoznać się z aplikacją XTB. Więcej informacji znajdziecie klikając w link w opisie pod tym filmem. Jeżeli chcecie nauczyć się, jak inwestować, to skorzystajcie z kodu AJ podczas zakładania konta i odbierzcie kurs dla początkujących. Trzecią i ostatnią konkurencją będzie bieg po kopercie, czyli tak zwany bieg ze zmianą kierunku. W tej konkurencji istotnym jest, aby pamiętać o właściwym kierunku ruchu zgodnym ze schematem, a także o tym, żeby nie przewrócić żadnego stojaka. Na zaliczeniu ogólnym trzy okrążenia musimy wykonać poniżej 33,1 sekundy, ale panowie powinni uwinąć się z tym znacznie szybciej. Gotowy jesteś?
Jak najbardziej.
Okej, no to na pozycję jedna próba. Jak się spali, to się eliminuje naszego zawodnika, tak? Gotów? Start! Leci czas, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Zachowaj kolejność, jest raz. Jeszcze dwa razy. Lecisz, lecisz. 10. Dobrze, dobry czas. Bardzo dobrze. Dwa, ostatni raz. Lecisz, nie wywal, spokojnie. Ostatni, dawaj, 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 nie pomyl się. Stop! Oj, dobra. 23, 77.
Nosiło mnie.
Gotów? Start!
Dawaj, szybciej, szybciej, to nie jest tempo. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, szybciej. Niżej na nogach, o właśnie tak.
Tak jest.
Dawaj, dawaj, Michał.
Dawaj, nie
Susy, dobrze, dawaj, dawaj, dawaj.
Reprezentant policji obrał inną taktykę, robił dłuższe kroki, żeby nie nadawać sobie za dużego pędu i zachować większą kontrolę. Ale czy to wystarczyło, żeby wygrać? W naszym turnieju mundurowym pierwszy punkt zdobywa Straż Graniczna. Jest.
Można zacytować Pudziana. Straż Graniczna górą!
A co tam pijesz ogólnie?
Bardzo dobrą wodę.
Nie, proszę, proszę nie zakrywać.
Reklama, tak?
Ale nie bez reklamy. Smakuje czy nie smakuje?
Smakuje, serio, serio. Nie, jest okej.
Dobre, nie?
Daję polecajkę na Instagramie.
Naprawdę dobre.
Przechodzimy do konkurencji drugiej. Test do Straży Granicznej. Poproszę reprezentację. Kto będzie teraz w drugim zadaniu reprezentował Straż Graniczną? Artur. Zapraszam Artura. I z policji? Bartek. No to i brawa, lecimy z tym.
Mam na imię Artur, mam 32 lata, w Straży Granicznej jestem od 3 lat. W konkurencjach wytrzymałościowych myślę, że jestem dobry, jestem w stanie dużo tutaj pokazać. Najlepsze to będą dla mnie pompki. No w tym myślę, że przebiję swojego konkurenta.
Mam na imię Bartosz, w służbie od 5 lat. Zdecydowanie Straż Graniczna wystawiła mocnych zawodników. Mamy tutaj jednego chłopaka, który na pewno będzie przodował, jeśli chodzi o pompki, ale myślę, że w pozostałych dyscyplinach mogę podjąć próbę i niech to będzie dobra zabawa i zdrowa rywalizacja.
Pierwszą konkurencją będą pompki, ale ze względu na stopień wytrenowania zawodników zadanie troszeczkę zmodyfikowałem. Żeby powtórzenie było zaliczone, panowie muszą prostować łokcie i dotykać pięści przy każdym powtórzeniu. Ładujesz, jak jesteś gotowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardziej proste. 5, 5, 6. U reprezentanta policji musiałem odjąć kilka powtórzeń. 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, prostuj, 3, 5, 4, 4, 4, 5, 4, 6. Prostuj, bo będę odejmował. 5, 6, 5, 7, 8, nie dotknęło, 5, 8, 5, 9, 5, 6, 6, 6, 7, 67, stop, 6, 7.
Dobry, dobry.
Ale za to nasz kalistenik ze Straży Granicznej wykonał wszystkie powtórzenia wzorowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 5, 6, 7, 8, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 6, 5, 6, 6, 6, 7, 70, dawaj, dawaj, 2, nie przerwał jeszcze, 73, 74, 73.
Kurwa, bym wiedział, że tyle zrobisz, to bym jeszcze dołożył.
Dlaczego nie dołożyłeś?
73.
Trzeba było zrobić.
Nie, no powiem tak, technicznie Straż Graniczna ładnie, ładniej, ładniej troszkę, nie? Ale no kalistenika, tak to wyszło. Tu było skasowanych dużo, więc energia. Pytanie, czy w takich konkurencjach lepiej właśnie zachować energię, może trochę wolniej, może dokładniej. Ćwiczenie drugie będzie to skok w dal obunóż z miejsca. Mamy do tego specjalną matę, którą już znamy, Overall Games. Przy normalnym zaliczeniu ocena bardzo dobra wymaga skoku na 235 cm lub lepiej. Panowie, zbierając się do skoku, muszą stać przed wyznaczoną linią, a po wylądowaniu nie mogą zrobić kroku. I uwaga, wynik liczony jest od pięty stopy zakrocznej. Zawodnik, który skoczy dalej, wygrywa. Jeżeli Artur skoczy dalej, to Straż Graniczna zdobędzie drugi punkt. Mata ma 3 metry, mam nadzieję, że dużo dalej nie skoczycie, bo będzie ciężko to zmierzyć. Ładuj to.
Mocny zamach.
Hop, stop! Dobrze, dobrze. Stój, stój, stój. Idealnie 2,55. Skaczesz. 2. Na razie jesteś dalej.
Dawaj, Bartek.
2,70 twoje jest.
Jasne, mocno!
Dawaj!
Pięknie, yeah!
O! Tak jest.
2,70, dobry pocąg.
O kur... Człowieku, ty. No, to skaczesz. O, stój, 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 nie! Spalony, spalony. A było dobrze. Trzecie podejście, Bartek.
Dawaj, Bartek.
Dawaj, Bartek, mocno!
Dawaj, Bartek!
I krok.
Ale dobra, 2,70 i tak, brawo.
Dobrze jest.
Spalone. Artur, ostatnia próba.
Nie no, trzymamy kciuki za ciebie, na pewno.
Stój, o, stój. Dobrze. 2, 2,62. 2,62. Idziemy na bieg na 1000 metrów, ponieważ mamy remis 1-1. Trzecia konkurencja zdecyduje o drugim punkcie.
Ostatnią i trzecią konkurencją będzie bieg na 1000 metrów. Na normalnym egzaminie zaliczenie na ocenę bardzo dobrą wymagało czasu 4 minuty i 10 sekund.
Tutaj jest linia startu, zrobimy dwa okrążenia z kawałkiem i tam chłopaki czekają już na mecie. Kto wygra tą konkurencję, zdobywa drugi punkt. Gotowi?
Gotowi, niech wygra lepszy.
Gotowi. Okej, panowie, powodzenia. 3, 2, 1, start! Okej, lecimy, lecimy, panowie. Dawajcie, dawajcie.
Panowie z początku lecieli praktycznie łeb w łeb, ale już po pierwszym okrążeniu widoczna zaczęła być przewaga policji.
Panowie, robicie pierwsze okrążenie, 440 metrów za wami.
Bartek zyskał ogromną przewagę, której Artur nie był już w stanie odrobić.
Dawaj.
Dawaj, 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 dobrze!
Jest. Stop. Jest.
Także wytrzymałość tlenowa w tej konkurencji na duży plus dla policji.
Bartek przybiegł pierwszy i zrobił to z czasem 3 minuty 20 sekund 52 setne. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Jest to zwycięski wynik w stosunku do Artura, który przebiegł nasz kilometr w czasie 3 minuty 54 sekundy i 32 setne, co również jest dobrym wynikiem, ale tym razem niewystarczającym, żeby wygrać. A więc punkt oficjalnie Przypada policji. I mamy 1-1. Łeb w łeb.
Dwie konkurencje za nami i teraz przechodzić będziemy do segmentu, w którym do zdobycia będą aż 3 punkty w konkurencjach charakterystycznych dla trójboju siłowego.
Zaczynamy od przysiadów. 60 kg. Stopniowo będziemy zwiększać obciążenie na sztandze. No i pierwsza osoba, która nie podniesie tego obciążenia, przegrywa. Do konkurencji przysiadów policjanci wybrali Pawła, więc Paweł podchodzi oraz ze Straży Granicznej mamy Andrzeja. Więc panowie, zaczynamy od 60 kg, no i zobaczymy, na czym się zatrzymamy.
Cześć, mam na imię Paweł, służę od 13 lat. Na początku lekkoatletyka, potem sporty walki, czyli judo, a od 8 lat jestem strongmanem.
Ostatnie słowa do przeciwników.
Do przeciwników? Powodzenia wam życzę. <laughs>
Nazywam się Andrzej, 15 rok w służbie. Do tej pory bardziej bawiłem się w wydolność, bieganie crossfit, od niedawna siłowe.
Startujemy. 60 kg, zajmij sobie pozycję. Wyjdź do prostej. Możesz lecieć. O, głęboko, dobrze. Nie musi być tak głęboko. Wystarczy, jeżeli biodra zejdą poniżej kolana. O tak. Panowie, runda druga, 100 kg. Andrzej ładuje. Dobrze jest. Okej, podniósł.
Dobrze was wypuścił, nie?
Dobrze, dobrze. Wiara jest. Dasz radę. Dasz radę, Paweł. Dobra. Gotowy. I góra. Opa. Góra. O. Dobrze. O Jezus.
Nic nie waży! Góra!
I góra! Dobra. Na ten 190, nie?
190. Próbuję.
Jak mamy bić rekord, to już ta oddychę, to pobicie, to i tak będzie fajnie, nie? Więc zróbmy 190. No. Dobra. Trzymaj. Jest. My trzymamy, trzymamy. Ale dobra, jest. Dobrze. No już na razie jedna asekuracja.
Góra.
Usta.
Z wynikiem 190 kg policja już ma pozycję zwycięzcy w tym ćwiczeniu. Jeżeli przyjdzie mi kiedykolwiek robić kolejne starcia, to ćwiczenia trójbojowe będą taką bazą, nie? Będziemy mieli listę wyników, niezależnie od wagi, najwyższe ciężary, jakie polskie mundury podniosły, więc teraz jeszcze, Paweł, jeżeli chcesz, to możesz ten wynik podbić dla przyszłych pokoleń. 200? No, na początek, dobrze. To zobaczymy, z czym jedziemy na maksa. 200 kg, talerze 50-kilogramowe, więc mamy jeszcze zapas. Tylko sama sekurujesz?
Dawaj, Paweł, dawaj, dawaj, dawaj.
Zostawiamy dla Polski jeszcze szansę zdobycia pierwszego miejsca, przebicia tego wyniku. No dobrze, no to na razie mamy 200, idziemy po 220.
Epa! Lightweight, baby! Lightweight.
A więc z wynikiem 220 kg w przysiadzie Paweł zapewnia polskiej policji kolejny punkt. Mamy 2-1 i lecimy do martwych ciągów. Poprawka, robimy klatę, bo mamy już setup zestawiony, a więc ciągi będą ostatnie. Zostały nam dwie konkurencje indywidualne, to oznacza, że również zostały nam tylko dwie osoby, które jeszcze nie startowały. Kto startuje ze Straży Granicznej? Kamil. Dobrze, no to okej, mamy Kamila, mistrza wyciskania. Waga open bez przelicznika. Policja, rozumiem?
Już wybrany jestem.
Okej. Karol leci. Dobrze.
Mam na imię Kamil, 39 lat, 11 lat w służbie w Straży Granicznej. Z takich największych osiągnięć to w 2012 roku rekord świata w Sztokholmie, to było 192,5 przy wadze 80 kg i kilkukrotnym mistrzem Polski jestem w wyciskaniu.
Witam, nazywam się Karol, 33 lata, służę w policji już 7 lat. Ze sportem jestem związany od 16 lat. Od początku była to siłownia, trening siłowy. Specjalizuję się w trójboju siłowym. Silne strony to silna klata, <laughs> słabe strony, brak słabych stron. Przeciwnik jest mi dobrze znany, jest to osoba z moich rejonów, jest to dobry wyciskacz na klatę, choć myślę, że go pokonam.
Zaczynamy od 100 kg. Widać, że chłopaki mają dużo siły. Ciężar?
Może być 140.
Chłopaki ładują 140. Opa!
No, to już jest prawie, prawie dubel wagi, nie? Uff. 140, okej. Po cichu zaliczone. Jeszcze 160 jeszcze wejdzie, co? I będziemy później patrzeć. Jeszcze z pauzą, człowieku. Czemu? Ty 200% masy swojej z pauzą jeszcze zrobił. Puh. Splunął na to, dobra.
Góra.
Okej, jest. Słuchaj, 160 w góra, 170 chyba, co?
170.
Hit?
Dajesz?
Góra, góra!
Ładnie!
Jezus. Dobra. A ty ile ważysz?
Nic nie ważyłem.
115.
115, dobra. Dycha jeszcze?
Na 80.
Dobra. 2, 3.
Dajesz, dajesz. Góra, góra, góra!
Dawaj!
Dajesz! Ładnie!
Brawo, brawo, pięknie.
Czy tu będzie jeszcze startowane?
Walczysz.
Uuu, stary, uuu.
Otoczenie sprzyja.
Jeszcze nie zabiło, jeszcze walczymy.
Pyk. Karol, Karol, nie chciałbym, żebyś mnie złapał na ulicy.
Uważaj.
To już jest, nie wiem, z 230% chyba. Dobra. Ale ta pauza jest strasznie, nie? Ta pauza. No to Karol, 185. Bum, jest. Brawo. 3-1 oficjalnie dla policji. Możesz ten wynik jeszcze podbić dla przyszłych zawodników.
210.
210?
210 to start.
A lifetime taki rekord jaki?
222,5 tak.
Czuję się zaszczycony, że mogę zobaczyć 210. No to okej. Nie marnujemy siły, dobra, dawaj to.
Dawaj! Góra, góra, idzie!
Czy ja tam widzę rekord życia tutaj widzę, stary.
Nie prowokuj.
Naprawdę, naprawdę.
Nie prowokuj, ale 215 możemy spróbować.
Jest. I dobra, jest. 215.
O, ciężkie.
To jest kolejny punkt przypisany policji i przed nami jeszcze tylko jedna konkurencja. Nie ma co losować. Zostało już tylko po jednym uczestniku z każdej drużyny, który nie startował. W policji Miłosz i w Straży Granicznej Marcin. Zaczynamy od 120 po 50 na stronę. No i idziemy w górę. No.
Wiesz, zobaczymy, gdzie się zatrzymacie.
Nazywam się Miłosz Krzyżewski, mam 27 lat, w policji służę od 4 lat. Moje mocne strony to siła, ćwiczenia siłowe, a słabe strony to na pewno jest wytrzymałość.
Cześć, mam na imię Marcin, mam 38 lat, w Straży Granicznej służę 7 lat. Doświadczenie sportowe to tak jest rekreacyjnie, sporty siłowe. Zobaczymy, ekipa tutaj z policji, widać, że jest mocna, ale będziemy walczyć, damy z siebie wszystko.
Nie ma ograniczeń, możemy używać pasków, możemy używać pasów, neoprenów. Podłoga. Bół. Szybciutko. A, sumo, no dobra. Niech ci się nie rozjedzie. Ogólnie w tej części troszeczkę się wyłamałem z roli prowadzącego, bo oglądając całą tą ekipę, jak oni podnoszą, to mówię, ja też muszę spróbować. Łup, łup, łup. Walka. Ja nie widziałem od przodu, ale widziałem od tyłu. Na szczęście nic nie poleciało.
Jedziesz ty.
20. 220.
Dawaj, Marcin.
220. Czy policja wygra, czy będzie remis? I robi to, moi drodzy, ledwo, ledwo, bo ledwo, ale daje radę. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie. 240 u mnie jest, Miłosz leci dalej, zobaczymy, ile podniesie. O, no cóż, no cóż.
Dawaj, jedziesz ty. Góra! Góra! Dawaj, jedziesz.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, góra!
Nie ma szans. O, nie ma szans. Zgina strasznie. O.
Jedziesz.
Zamykasz czy trzy stówki? Trzy pachy. Dobra. Ostatnie podejście, Miłosz robi atak na 300 kg. Nie wiem, która służba w Polsce to pobije, ale czekam na was.
Mocno, twoja! Dawaj ją! Dawaj, mocno! Idzie, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Pociągnij! Mocno!
4-1 i idziemy do kolejnej konkurencji, a lista rekordów jest jaka jest, moi drodzy. No. To urządzenie zostało stworzone specjalnie do ciągnięcia kija, a dokładnie do przeciągania sztangi.
Mass Wrestling, czyli konkurencja, którą możecie kojarzyć z finału na najsilniejszego klienta Żabki, gdzie Sylwester wygrał 20 tysięcy złotych. Jest to na tyle oryginalny sprzęt, że postanowiłem bonusowo sprawdzić, jak panowie poradzą sobie w tej konkurencji.
Kto wygra większość pojedynków, zdobywa punkt za konkurencję.
Biorąc pod uwagę, jak ciężcy byli reprezentanci policji, to wynik można było przewidzieć i nie było sensu przeprowadzać konkurencji grupowo. Dlatego postanowiliśmy oprzeć tą konkurencję na zbliżonym gabarytowo duecie Artura i Bartka.
Kalistenika kontra wszystko, bo Bartek nie powiedział, w czym się specjalizuje.
Ponownie. Teraz dam ci wygrać.
Gotów? Start!
Dajesz!
Dawaj, dawaj!
Artur! Artur!
Dawaj!
Artur!
Trzymaj to! Trzymaj to! Uwaga, dobrze?
Dajesz, dajesz! Artur!
Ciągnij!
Ciągnij!
Lecisz!
Dajesz!
Jest! To jest dobre zestawienie! O to chodzi w tej grze! Gotów?
Dajesz, dajesz!
Start!
Ciągnij, ciągnij!
Tak, moi drodzy, ratuje się honor! Kończymy materiał, dajcie znać w komentarzu, jakie służby chcielibyście zobaczyć w zestawieniu razem. A tutaj zaznaczam, że panowie dzisiaj rywalizowali, ale na co dzień, wspólnie, razem, wspólnymi siłami pomagają społeczeństwu i to jest najważniejsze. Tutaj była zdrowa rywalizacja, dobrze się bawiliśmy, no i lecimy dalej. Mam nadzieję, że taka miłe odświeżenie, jak na taką serię. No. Pijcie ojcze, siemano.
Mam nadzieję, że się podobało i tak jak mówiłem, 50 tysięcy polubień, lecimy z kolejnym zestawieniem. Piszcie w komentarzach propozycje.